Rysuję prostokąt. Nie, to jest inny kształt domyślny, wróć. Prostokąt, prostokąt tutaj mam. O. Dobra, jest aktywny, są linie przerwane. Przełączam się w tryb edycji ścieżek. Jest. Widać te węzełki charakterystyczne. I teraz będę rysował te okna. Okno, frame 31 to jest tu. No, dajmy na to. O, niech ma. Dobra. No i zduplikować teraz, tak? Czyli znów na narzędzie edycji ścieżek. Myślę, że 5 wystarczy. Zaznaczyć wszystkie po kolei. Czyli wciśnięty klawisz Shift. No i wyrównać to teraz. Ciach go. O. Teraz wyrównać, rozłożyć je równomiernie trzeba. Ach, jak to leciało. No niby niedawno to robiłem, a już muszę sobie przypominać. W każdym razie trzeba to teraz znowu zaznaczyć i rozłożyć równomiernie. O, horizontally jednak to była opcja. No i kliknąć poza tym i tutaj podociągać ładnie. O. Tak, żeby węzełki wychodziły na tej linii. Jest to troszkę pracochłonne. Nie powiem, że miał zapał do tego. No w każdym razie zasada, widać, o co chodzi od razu. Nie trwało to długo, najwięcej schodzi właśnie przy takich poprawkach końcowych.
No i co teraz? No i trzeba się przełączyć z powrotem w zwykłe narzędzie rysowania. No i jest to wycięte. I teraz aby był to już jest oddzielny obiekt. Teraz można to nałożyć na coś, na jakiś inny obiekt, na przykład kadłub, i te okna są przezroczyste, będzie widać przez nie. No tu widać te niedoróbki, co nie podociągałem dokładnie. No, ale jeżeli tu będzie na przykład przy łodzi kadłub, to można to schować w menedżerze warstw, jedno na drugie założyć i wyjdzie elegancko wtedy. No. Camtasia jeszcze wyłączyć. Już momencik, to jest ten program do nagrywania. Wyłącza się klawiszem F10, a włączył mi się skrót w Photoimpactie. Tyle.